Dzień dobry kochani, czwartek, dziewiątego września, godzina siódma, siódma dwadzieścia. Odpływ na kanale La Manche. Tam jest kanał La Manche. Tam już na dole gdzieś ludzie spacerują tam daleko, daleko. Nie wiem, czy to widać na kamerce. Tam jest Hawr, a ja jadę tam, czyli na plażę Normandii. Chciałbym dzisiaj dotrzeć na plażę Omaha, jest około sto kilometrów. Zbieram się stąd. Dlatego jadę wcześniej, żeby tam dotrzeć, troszkę tam pozwiedzać, bo po drodze też tam będzie kilka miejsc, które chciałbym zobaczyć. Tutaj był namiot. Śmieci oczywiście zabieramy ze sobą. I w drogę, Antek zapakowany, jedziemy. Jeszcze powerbanka odbiorę, tam mam w toalecie podłączonego powerbanka, muszę go zabrać. Jedziemy dalej. Wyspindrałem się na punkt, na bunkier w zasadzie, w miejscowości, o, nie będę się wymądrzał, Benerville, Benerville sur Mer, Benelville sur Mer. Tam jest jeszcze Hawr, tam jest Anglia, a tu są plaże Normandii. No widok mieli niezły Niemcy stąd. Benerville sur Mer. Tu jest mapka. Plaża Omaha, tam zmierzam. Utah, Gold, Juno, Sword. Jesteśmy chyba tu na tej Sword, no. Okręty, które ostrzeliwały chyba tą plażę. Niestety tam nigdzie nie można wejść, wszystko pozamykane. Od tamtej strony same krzaczory, ostrężyny i nic więcej. No ale widok stąd jest naprawdę zacny. Trochę trzeba było się wysilić, żeby tu się wyspindrać, ale, ale warto było. Plaże.
Plaża Normandii. Jadę w kierunku miejscowości Kab, Kab, Cabron, Caburon, coś takiego. Spotkałem takiego starszego pana, powiedział, żeby jechać blisko plaży, że droga jest bardzo ładna i nie ma dużo wzniesień potem, że będą górki, ale no ciekawe. A, o. No ładnie. To jest Muzeum Memorial Pegasus. Polska flaga nawet powiewa. Tam fragment mostu. A nie wchodzę, bo nie mam jak tego Antka tutaj zostawić. Jestem w Muzeum Le Grand Bunker. Muzeum. No, taką barkę wykorzystano w filmie Szeregowiec Ryan. Pierwsze piętnaście minut to wbija w fotel. Kolejne miejsce upamiętniające te wydarzenia z szóstego czerwca. Jest tego na każdym kroku, naprawdę.
Jadę tam cały czas. No, wielkie te plaże, naprawdę. Cmentarz żołnierzy kanadyjskich. Na wprost plaży Juno. O Boże, ile ludzi zginęło, matko jedna. Wszystko klonowy liść, wszystko Kanadyjczycy. Jestem przy bunkrach, które broniły plaży Gold. Tam jest następne, tam jest plaża. Potężne bunkrzyska. Tu jeszcze jest armatą. Potężne te bunkry były.
Zjechałem tam z góry na plażę Omaha Beach, na tą najsłynniejszą plażę, na której poległo najwięcej amerykańskich żołnierzy. I tak jak w filmie konik przed chwilą tutaj ładnie biegał. Pobiegaj, koniku. Nie chcę. A przed chwilą tak ładnie biegał, jak w amerykańskim filmie. Omaha Beach. Tu się najwięcej, najwięcej ofiar tutaj. Muszę się zorientować, gdzie mam iść. Ale jestem na plaży Omaha. Dojechałem tutaj w setny dzień mojej podróży. Bardzo chciałem tu przyjechać i jestem. Matka, jakie potężne te bunkry. Jestem, mieli taki widok na tą plażę. Tutaj była naprawdę jatka. Bunkier w środku. No teraz to nie wygląda zbyt ciekawie. Kolejny, do którego można wejść. No piękny widok. No widok na całą plażę z tego bunkra.
Kurwa, ja pierdolę. Przepraszam. Jestem na cmentarzu amerykańskich żołnierzy. Powyżej plaży Omaha, tam na dole jest plaża Omaha, a cmentarz jest u góry. Wszędzie w tych maskach, co oni to zgubieli w tych maskach? Czy tu wolno kamerować, czy nie? Amerykanie muszą być oczywiście najpiękniej. Tylko się obawiam o mojego Antka, bo tam został tak daleko na dole sam. Mam nadzieję, że go nikt nie zabierze. Wszystkie dokumenty, wszystko tam zostało. Matko jedyna. Mogłem tu na górę z rowerem podjechać i potem zejść na dół tam do tych bunkrów.
C'est ce que t'avais passé tout à l'heure?
O, muszę się spieszyć. Że nie to robi. Jeszcze tu jest muzeum Omaha Beach, ale już zamknięte. Ale na zewnątrz są eksponaty. Tam bunkier, tu też jakiś mały bunkierek.
No, takie te krzyżaki, za którymi się chowali żołnierze na plaży. Co było dobrze widać w szeregowcu Ryanie. Masakra. Jestem na kempingu. Tam za tymi drzewkami tam są kampery. A ja się rozbiłem tutaj w rogu. Jadę najpierw się wykąpać. Napisałem posta, jadę się wykąpać i biorę się za jedzenie. Także do jutra. Jutro jeszcze jadę na plażę Utah, bo nie byłem tam dzisiaj, już nie zdążyłem. Byłem na plaży Gold, byłem na plaży yy, Omaha. Jeszcze jutro na plażę Utah pojadę. I potem już na, w kierunku Saint Michel. Ale to jutro opowiem. Dobra, na razie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly.